Proszę Państwa, trwa blokada mównicy sejmowej. Marszałek Kuchciński próbuje rozpocząć obrady.
Otwieram posiedzenie. Wysoki Sejmie, w ostatnich dniach zmarli Stanisław Hniedziewicz, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pierwszej kadencji, Longin Komołowski, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej trzeciej kadencji oraz szóstej kadencji, w latach 1999-2001 wiceprezes Rady Ministrów, Janusz Brochwicz-Lewiński, pseudonim Gryf, generał Brygady Wojska Polskiego, żołnierz Batalionu Armii Krajowej Parasol oraz pani Maria Łopatkowa, działaczka ruchu ludowego, pisarka, pedagog, posłanka na Sejm, senator. Uczcijmy ich pamięć chwilą ciszy. Dziękuję bardzo. Zarządzam przerwę w posiedzeniu do jutra do godziny 10.